Jesteśmy świadkami dzisiaj mordowania niewinnych ludzi. No co innego ma zrobić Polska, która jest krajem, za którą granicą, dwadzieścia kilometrów od polskiej granicy spadają rakiety, a pani mówi, że, że nie powinniśmy się wychylać, dlatego że to jest jakby niebezpieczne. My jesteśmy już w tej chwili, jako cała Europa, w stanie, który musimy zatrzymać. Znaczy musimy zatrzymać ten stan przedzawałowy, bo może dojść do naprawdę do gigantycznego kryzysu związanego z agresją Federacji Rosyjskiej. No niech pani się nie łudzi, że Putin będzie wierzył w jakąkolwiek dyplomację. Właśnie na tym polega ta ułomność, ułomność, jakby pani mogła nie przerywać, ja pani nie przerywałem.
Ale panie redaktorze, proszę, proszę, mogę się odnieść.
Na tym polega ułomność polityki zagranicznej do tej pory realizowanej przez, przez Platformę Obywatelską, przez P S L, że wszyscy wierzyli w piękne słowa, w dyplomację, a nie rozumieliście jednego. Putin nie jest osobą, do którą się siada do stołu. To jest terrorysta, to jest morderca. No na litość boską. No, niech pani takich słów nie wypowiada. Niech pani po prostu, jeżeli ma pani taki pogląd, to naprawdę lepiej zająć się zupełnie czymś innym niż też polityką. My musimy dzisiaj, po pierwsze, maksymalnie dozbrajać Ukrainę, pomagać, robić ofensywę dyplomatyczną i to, co się dzieje dłużej niż też jest agresja na Ukrainę, bo to, co Donald Tusk wczoraj powiedział, jest absolutnym kłamstwem, bo, bo proszę zobaczyć liczbę wizyt polskiej dyplomacji, polskiego premiera i pozostałych władz w okresie, kiedy już były oficjalne informacje, że może dojść do agresji Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. To jest jedna płaszczyzna. Druga płaszczyzna to ta wizyta miała wymiar nie symboliczny, ona ma wymiar fundamentalny. W dwa tysiące ósmym roku, szanowni państwo, jak prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński, profesor, pojechał do Gruzji, no to przecież ta loża szyderców, ten Sikorski szalał, przecież on dostał jakiegoś kompletnego amoku z, z Platformą Obywatelską. Ówczesny szef Platformy Obywatelskiej mówił o tym, że to jest nieodpowiedzialne i tak dalej. Tymczasem historia przyznała rację, że to prezydent profesor Lech Kaczyński miał rację. Bardzo proste słowa, które często należy powtarzać, bo to pokazuje, kto tak naprawdę miał rację i która scenariusz polityczny powinien być realizowany. Dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, następnie kraje bałtyckie, a na końcu mój kraj, czyli Polska.
I tu stawiam przecinek, panie ministrze.
Kto miał rację?